Mieliśmy tablice jednowymiarowe, teraz tablice wielowymiarowe. Co to są i czym się różnią od jednowymiarowych? W jednowymiarowych mieliśmy dane w rządku jeden za drugim. Natomiast w wielowymiarowych, jak sama nazwa wskazuje, będzie więcej tych wymiarów. Wyobraźmy sobie tak dla przykładu, że mamy jakiś arkusz kalkulacyjny Excela i tam jest tabelka. To jest przykład takiej tablicy dwuwymiarowej, gdzie mamy dane, informacje, które możemy wpisywać właśnie w jednym wymiarze, w drugim wymiarze. Mamy wiersze, kolumny i wpisujemy sobie w te komórki odpowiednie liczby na przykład. Sytuacja podobna, podobna jest tutaj. Mamy tablicę dwuwymiarową i możemy sobie różnego typów dane wpisywać właśnie do odpowiedniej komórki, do odpowiedniego pojemniczka w tej całej tabelce. Jeżeli byśmy mieli tablicę trzywymiarową, to dochodzi nam kolejny wymiar i taka tablica już się staje taką tablicą przestrzenną, trójwymiarową. Oczywiście, jeżeli byśmy chcieli tworzyć kolejne tablice o kolejnych wymiarach, jest taka możliwość, lecz już dla nas byłoby to coraz ciężej sobie wyobrazić. My przejdźmy do najbardziej popularnych tablic, czyli tablic dwuwymiarowych. I teraz jak wygląda tworzenie takiej tablicy? Bardzo podobnie jak przy tablicach jednowymiarowych, tylko musimy dodać sobie odpowiednie elementy, żeby wiedzieć, że to jest tablica na przykład dwuwymiarowa. I tak, podajemy na początku typ, jakiego chcemy, aby była tablica. Niech to będzie standardowo int. No i piszemy nawiasy kwadratowe, tak jak było w tablicach jednowymiarowych, lecz jeżeli to ma być tablica dwuwymiarowa, to wpisujemy sobie coś takiego. Czyli możemy powiedzieć, że no, tablica jednowymiarowa miała jeden, to dla dwuwymiarowej piszemy sobie dwa te kwadraty, nawiasy kwadratowe. Następnie podajemy nazwę, tablica dwuwymiarowa. No i byśmy mogli średnikiem zakończyć, bądź możemy od razu zainicjalizować sobie tablicę, czyli ją utworzyć. Pamiętamy, że musimy utworzyć tablicę, czyli piszemy sobie new, dalej, znowu jakiego typu tablica, int, i wtedy podaliśmy wymiar tylko jeden, a tutaj musimy podać dwa wymiary. Stwórzmy sobie tablicę taką dwuwymiarową, kwadratową, czyli w jednym i w drugim wymiarze jest taka sama ilość elementów i widzimy, że dla jednego wymiaru i dla drugiego stworzyliśmy sobie po pięć elementów. I wyobraźcie sobie, że w tym momencie powstał nam taki kwadrat. Jeżeli bym tutaj wpisał może dziesięć, to byśmy nawet mogli powiedzieć, że stworzyliśmy często do porównywania właśnie tablicę do gry statków, bo tam, z tego co dobrze pamiętam, mamy dziesięć wierszy, dziesięć kolumn, kolumn i w tym momencie właśnie została utworzona taka tablica.
Teraz, żeby przypisać jakieś wartości do tej tablicy, musimy odwoływać się do jej elementów, elementów o odpowiednim indeksie. Tak jak podobnie w jednowymiarowej podajemy nazwę, lecz teraz będziemy musieli się do tylu, ile wymiarów jest, do tyle jakby indeksów się odnosić. Na początku podajemy wiersz, czyli to, co jest poziomo, inaczej x-a. Na przykład chcemy w wierszu zerowym, a następnie kolumnę, czyli to, co mamy pionowo. Przypisujemy sobie jakąś wartość, niech to będzie sto dwadzieścia trzy. I w tym momencie przypisaliśmy właśnie do takiej tablicy dwuwymiarowej o wierszu zerowym, kolumnie pierwszej, o indeksach. Pamiętamy, że to są indeksy i tu tak samo zaczynamy wszystko od zera. Cała ta polityka będzie tyczyła każdego wymiaru, czyli liczymy od zera. I w tym momencie przypisaliśmy właśnie sobie liczbę sto dwadzieścia trzy. Musimy pamiętać też, żeby zgadzało nam się, zgadzał nam się rozmiar tej tablicy, który, od, który, do którego przypisujemy, czy też odwołujemy, żeby nie wyjść poza zakres. Jeżeli chcielibyśmy przypisać jakąś kolejną zmienną, jakąś wartość do na przykład wiersza o indeksie cztery i wiersza o indeksie osiem, to by wyglądało w taki sposób. Pamiętamy, cały czas wszystko liczymy od zera. I teraz wypiszemy sobie na ekran nazwa i który wiersz, która kolumna w taki sposób. Uruchomię program i powinniśmy mieć tę wartość, którą wpisaliśmy tutaj, widoczną o tutaj i tak to jest. Dobrze. Wiecie, że możemy przypisywać jakieś elementy do tablic, jeżeli już znamy, jakie wartości chcemy od razu, bez konieczności tworzenia, a następnie przypisywania. I jak to możemy zrobić? Podobnie znowu jak w jednowymiarowej, tylko troszeczkę bardziej skomplikowanie dla dwuwymiarowej. Utwórzmy sobie nową, no może nową tablicę. Int dwa wymiary równa się i teraz tak, mamy nawiasy klamrowe, otwierający, zamykający i dla każdego wiersza będziemy musieli znowu opakowywać te dane w te nawiasy, nawiasy klamrowe. Czyli jeżeli stworzymy coś takiego, jeden, dwa, trzy, stworzyłem w tym momencie tablicę o wymiarze mającą jeden wiersz, ale trzy kolumny.
bo tyle elementów mamy w tym wierszu. Kolejny wiersz dodaję pisząc przecinek i znów rozpoczynając nawiasem klamrowym i na przykład piszę kolejne liczby. I w tym momencie mam tablicę o dwóch wierszach. To jest pierwszy wiersz, to jest drugi wiersz i w tym wierszu mam trzy elementy, a w drugim wierszu też mam trzy elementy. I sobie mogę wypisać dla sprawdzenia te elementy z tablicy. Niech to będzie najpierw może komentarzem, gdzie chcemy wypisać sobie zero, pierwszy element, który się jakby w lewym górnym rogu na szczycie znajduje, czyli zero, zero. Może w taki sposób, nowa tablica zero, zero. Jakiś element gdzieś ze środka. O, ze środka będzie ciężko, bo dużo tutaj nie mamy, ale załóżmy w wierszu pierwszym, czyli o indeksie zero i element z kolumny drugiej, czyli o indeksie jeden, zero, jeden. I określmy, że jeszcze chcemy samego końca elementy, czyli będziemy mieli tablicę, mamy pierwszy wiersz jest, mamy tak dwa wiersze, trzy kolumny, czyli dwa wiersze, czy chcemy z ostatniego wiersza i z ostatniej kolumny. jeden, dwa. Uruchomię i zobaczmy, czy nam się to będzie zgadzało. zero, zero mamy jedynkę, zero, jeden mamy dwójkę, jeden, dwa mamy szóstkę. Żeby było łatwiej Wam odczytać, może troszeczkę sformatuję inaczej te dane. Zrobimy sobie coś takiego, coś takiego i jeszcze może coś takiego. I zobaczcie teraz, w jaki sposób te dane otrzymaliśmy stąd. W tym miejscu mamy zero, zero, czyli patrzymy zero, zero. Jedynka tu, jedynka tu. Dalej mieliśmy zero, jeden, czyli zero, ten wiersz Indeks kolumny pierwszy, czyli zero, jeden, czyli ta liczba i mamy liczbę tą. Następnie jeden, dwa, liczymy od zera wiersz zero, jeden, to jest ten wiersz. I teraz kolumna. Kolumnę mamy o indeksie drugim, czyli z tego wiersza zero, jeden, dwa. Tu mamy kolumnę o indeksie drugim. I to się zgadza z tym, co napisaliśmy tutaj. Jeżeli dopisałbym jakieś kolejne elementy, na przykład jedenaście, dwanaście, trzynaście, niech będzie czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy. I teraz chciałbym element ten, zastanówcie się, co powinienem wpisać. Ja zacznę pisać. To jest wiersz o indeksie. Tu mamy zerowy, tu mamy pierwszy, czyli na pewno będzie to wiersz o indeksie jeden. I teraz jeszcze kolumna zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Piątka. I teraz sprawdźmy, czy dobrze napisaliśmy. Uruchamiam program. Powinno być czterdzieści trzy. Jest. Udało się. Jeżeli byśmy dopisywali kolejne wiersze, no to ta pierwsza kolumna, ta, tu w tym przypadku ten pierwszy indeks jakby nam się zacząłby zmieniać. Możemy też sobie sprawdzić, jakiego rozmiaru mamy poszczególne wiersze, czy też nawet całą tablicę. I teraz tak. Rozmiar całej tablicy sprawdzamy analogicznie jak dla tablicy jednowymiarowej, pisząc length. Nowa tablica, length. I nasza cała tablica ma, jest rozmiaru dwa, bo dlaczego? Bo są liczone wiersze. Ile wierszy ma ta nasza tablica? To to oznacza. Natomiast jeżeli byśmy chcieli sprawdzić, ile teraz danych, ile dany wiersz ma kolumn, to zobaczcie, robimy coś takiego. Rozmiar kolumny zero, o indeksie zero, rozmiar kolumny o zero, bo byśmy musieli na przykład, na przykład w wierszu o indeksie zero. To by było prawidłowa nazwa. My sobie ukrócimy troszeczkę nazwę, żeby się nie rozpisywać. I teraz piszemy, z jakiego wiersza chcemy sprawdzić kolumnę, ile jest tych kolumn i piszemy length.
Uruchomię program i zobaczcie, rozmiar kolumny zero, sześć. sześć elementów. Tyle elementów mieści się tutaj. I tak samo możemy sprawdzić dla naszej kolejnej kolumny o takim indeksie. Robimy w sposób analogiczny, uruchomimy program i widzimy, akurat też sześć elementów zostało utworzonych. No i tak samo możemy jeszcze sobie sprawdzić do przećwiczenia tablicę dwuwymiarową. Może nawet przekopiuję już tutaj. Robię kopiuj, wklej, dwu, jak ją nazwaliśmy, skopiuję nazwę, może też tablica dwuwymiarowa. O, tak. I tutaj wszędzie teraz podmieniam nazwę. Tak, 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 niech będzie. Uruchomię i widzimy, że ze względu na to, że to jest tablica kwadratowa, rozmiar całej tablicy, tablica dwuwymiarowa jest dziesięć, czyli dziesięć wierszy ma, a teraz w każdym tym wierszu jest jakby dziesięć kolumn. Oczywiście tutaj będzie więcej. Możemy sobie pisać kolejne. dwa, dwa, trzy, trzy i tak dalej, i tak dalej. Do ilu? Do ilu możemy tak pisać? Jaki jest, jaka jest, jaki jest ostatni wiersz? O jakim indeksie? O indeksie dziewiątym. Bo pamiętamy, liczymy od zera. Uruchamiam i zobaczcie, mamy wszystko wypisane. Ale co by, co by się stało, jeżeli napisał dla dziesiątki? Dostaniemy informację o błędzie, że wyszliśmy poza zakres naszej tablicy, bo tablica dwuwymiarowa jest kwadratowa o rozmiarze dziesięć na dziesięć, czyli liczymy od zera, a ostatni indeks, ostatni wiersz w tablicy ma numer dziewięć, a nie dziesięć, jak tutaj wypisaliśmy, i stąd owy błąd. Ok, usuwam, uruchamiam i powinien nam ten błąd zniknąć. Dobrze, teraz jest ok. Jeszcze pokażę Wam, jak stworzyć tablicę trójwymiarową.
Typ. Jeżeli będą trzy wymiary, piszemy trzy nawiasy kwadratowe, nazwa. I teraz, żeby utworzyć, musimy pamiętać ze słowem kluczowym new, typ. No i tutaj mamy już podpowiedź. Piszemy w taki sposób i musimy oczywiście podać, jakiego rozmiaru ma być dla x, dla pierwszego wymiaru, dla drugiego wymiaru i na przykład dla trzeciego wymiaru. Analogicznie tablica byłaby tworzona dla kolejnych wymiarów, ale tu już wchodzimy właśnie do już elementy, które ciężko byłoby sobie wyobrazić. Tablicę trójwymiarową jesteśmy jeszcze sobie przestrzennie to w wyobraźni zarysować. To tyle na temat tablic wielowymiarowych.